Obudź sobie anioła dla Mateusza. Rozmawiamy z panem Maciejem Bukowskim, darczyńcą. Panie Macieju, dlaczego warto pomagać?
Wie pan, ja jestem mocno doświadczonym człowiekiem. Od 18 lat bardzo ciężko choruję i w pewnym momencie mojego życia też przyszła pomoc od różnych ludzi. Nie wszystkich znałem. Dla mnie. W 2011 roku 17 tysięcy ludzi przez internet chciało oddać dla mnie próbki szpiku i 2,5 tysiąca ludzi bezpośrednio na Skwer Kościuszki przyszło oddać krew. Więc mam w sobie wolę teraz, kiedy mnie się udało z tego wszystkiego wyjść, wolę pomagania innym. Mam dług wdzięczności wobec ludzi.
Długo się pan zastanawiał nad pomaganiem Mateuszowi, gdyby się pan dowiedział o tej akcji?
Akurat byłem na wakacjach, ale napisał do mnie nasz wspólny znajomy, to znaczy ojca Mateusza i mój, z prośbą o pomoc. Natychmiast zareagowaliśmy, już będąc w Hiszpanii.
Już wiemy, że przekazał pan już gadżety Barcelony, wiemy, że pan ma jeszcze jedną wielką niespodziankę. Za chwilę to zostanie też przekazane ojcu Mateusza, więc może odkryjmy rąbka tajemnicy. Co pan przekaże za chwilę ojcu Markowi Przybył?
To jeszcze nie jest koniec. Pierwsza rzecz to jest koszulka Barcelony, oryginalna koszulka meczowa, wyjazdowa, którą dostaliśmy od Messiego. Jest certyfikat na to, że to jest jego oryginalna koszulka. W przyszłości Mati ma dostać jeszcze koszulkę ze swoim imieniem i autografem, ale warunek jest, że będzie zdrowy. Ja to wyraźnie mówiłem. Nasi przyjaciele w Barcelonie po prostu próbują zdopingować Matiego do walki. No i jest jeszcze jedna niespodzianka, o której nikt nie wie. Przywiozłem na licytację koszulkę reprezentacji Polski w siatkówce. Mam nadzieję za niedługi czas Mistrzów Świata i jest przeznaczona na licytację ich koszulka.
I tak na koniec, w trzech zdaniach. Jak pan zaapeluje albo jak pan poprosiłby Gdynian, żeby też włączyli się do tej akcji pomocy dla Mateusza?
Jednym zdaniem, warto pomagać, dobro zawsze wraca.
Dziękuję.
Kłaniam się.